Hej, witajcie. Z tej strony ponownie Wojtek.
Cześć, Robert.
Słuchajcie, zbliżamy się do Sylwestra, zbliżamy się do karnawału, więc temat dzisiejszego filmu jest oczywisty. Będziemy testować dla Was wina musujące. Mamy na to e, fajny pomysł i może Wojtek powiesz, jak to w ogóle e, się ułożyło, że mamy te sześć butelek tutaj.
Będziemy trochę, wydaje nam się, testować te wina, czy pokazywać wam w nietypowy sposób, bo nie apelacjami, a ceną. Wymyśliliśmy sobie trzy przedziały.
Mhm.
Mamy do dwudziestu pięciu złotych, trzydzieści pięć czterdzieści i tutaj mamy sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych.
Tak jest.
I w ogóle generalnie nie szliśmy w droższe kategorie, bo uważamy, że Sylwester i w ogóle karnawał jest taki moment, kiedy mamy czas na dobrą zabawę, nie na głęboką degustację, tylko po prostu mamy cieszyć się chwilą. I stąd nasze wybory.
Tak, mamy wina zarówno z, z dyskontów, z marketów, ze sklepów specjalistycznych. No i zaraz zobaczymy, jak nam one zagrają. Natomiast na początku chcemy Wam jeszcze powiedzieć takich kilka podpowiedzi, jak w ogóle obchodzić się z winami musującymi. Po pierwsze, co jest bardzo istotne, wina musujące należy mocno schłodzić. I to tak naprawdę mocno solidnie. Czyli wkładamy na kilka godzin do lodówki, temperatura pięć siedem stopni to jest taka optymalna.
Mhm.
To musi być po prostu mocne, mocno schłodzone wino.
Dodatkowo korzystajcie z e, kieliszków, e, które sprzyjają tym winom, czyli e, klasycznie można użyć takiego fleta, ale ja na przykład używam, i ty Robert chyba również, kieliszek do, do białego wina, gdyż jest szerszy, e, można lepiej zanurzyć się w aromaty.
Mhm.
Natomiast nie używamy tych kieliszków e, takich szerokich, oldschoolowych, które jeszcze ja pamiętam używali moi rodzice na każdej tej karnawałowej imprezie.
Z taką szeroką czaszą, nie, broń Boże.
Chyba że macie imprezę pod, temat, pod tytułem, tak, nie,
W stylu retro.
Retro.
dwudzieste lata w Stanach Zjednoczonych.
Tak, to, to się wtedy nadaje, ale po prostu te kieliszki bardzo szybko, po, po pierwsze bardzo szybko bąbelki ulatują z nich, a poza tym ciężko w ogóle jakieś tutaj zamieszać tym winem, wydobyć jakieś aromaty, no to jest fajne kieliszek do jakichś koktajli, do jakichś drinków, ale broń Boże do, do win musujących.
Uciekają. Dlatego klasyczny kieliszek do białego wina świetnie się sprawdzi.
I rzecz trzecia, w przypadku win musujących niestety musicie uważać na to, jak jest określany poziom cukru. Tutaj określenie dry wcale nie oznacza, że mamy wino ultra wytrawne. W przypadku win musujących kategoria ta najbardziej wytrawna to jest brut natur albo ekstra brut.
Ekstra brut.
A potem idąc właśnie w coraz większym poziomem cukru jest brut, extra dry, dry, no i tam jeszcze, jeszcze wina z kolejnym, jeszcze wyższym poziomem cukru, do tych na, tak najlepiej w ogóle się nie zbliżać.
Więc jeżeli szukacie win z małym poziomem cukru, no to właśnie brut, a najlepiej e, ekstra brut, które też tutaj będziemy dzisiaj mieli.
Czyli można powiedzieć, że najszerszą kategorią wśród win robionych metodą szampańską jest, jest w tym momencie jest brut.
Mhm.
Natomiast wśród Prosecco jest bardzo często extra dry, e, czyli ten bardziej słodki między dwanaście a siedemnaście gram cukru.
Tak. Prosecco zawsze będzie słodsze od tych win metodą klasyczną produkowanych.
I gdzie tych nazw możemy szukać? Ma jakiś przykład?
No tutaj one powinny się pojawiać, najczęściej są na etykiecie. Tu mamy właśnie Cremant de Bordeaux Brut. Eee, tutaj mamy... O, tu, tu mamy na przykład na etykiecie nie mamy, ale wtedy patrzymy na kontretykietę i z tyłu, z tyłu jest też extra dry.
Na kontrze jest.
Więc e, albo z przodu etykiety, albo z tyłu etykiety ta nazwa się powinna, to określenie powinno się pojawić.
To co? Będziemy próbować, prawda?
Testujemy. Ok, lecimy z pierwszym zestawem. E, mamy dwa wina w kategorii dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, dokładnie e, oba z Lidla. Hiszpańska kawa i francuski Cremant de Bordeaux. Dwa wina metodą klasyczną.
Jedną różnicą, którą tu mamy, to jest, że to jest brut nature, czyli o tej najniższej zawartości cukru, a właśnie bez dozaż. Natomiast tutaj mamy kategorię brut, czyli do dwunastu gram cukru resztkowego jest możliwych.
Dobra, próbujemy. Zaczynamy od kawy. Ten, ten aromat jest taki jakby lekko dymny, coś takiego stalowego.
Natomiast usta są bardzo wodniste, proste, krótkie.
Mało musuwania. Praktycznie w ogóle tych bąbelków prawie nie czuć. E, tak, lekka taka grejpfrutowość, trochę goryczki, e, ale generalnie nie jest to wino naj, najniższ, najwyższych lotów.
Jakaś gorycz w finiszu?
E, I też e, to jest jakby takie, taka mała wskazówka, to, że mamy tutaj wino określone metod jako ekologiczne, organiczne, wcale nie znaczy, że to jest jakieś ekstra wino, to jest taki dodatkowy odnośnik, niestety bardzo często tylko jako na użytek marketingowy. Nie przekłada się to w żaden sposób na, na smak tego wina, no które, umówmy się, no nie jest czymś wielkim.
Jest średnie. Następne wino mamy Cremant de Bordeaux. Jeżeli mówimy o kremantach, są to wszystkie wina musujące w, we Francji robione metodą szampańską. E, też są oczywiście skategoryzowane. Tutaj może muszą być minimum dziewięć miesięcy na osadzie, e, więc mamy gwarancję już jak, jakiegoś tam zbudowania mm, tych win.
Mhm.
E, często są w bardzo konkurencyjnych cenach. Mm.
Tak, jeżeli szukacie takiej tańszej alternatywy dla szampana, to szukajcie kremantów, zazwyczaj to jest trzy cztery razy tańsze wino niż, niż nawet najtańsze szampany, a jakość bywa porównywalna.
Tak. Gdzieś w, w Alzacji czy nad Loarą to są bardzo dynamicznie rosnące kategorie win tam e, produkowanych.
Mhm.
Także spróbujmy tego Bordeaux, tu jest chyba sześćdziesiąt procent Semillon.
Tak, Cabernet Franc i, i Muscadel. Ja już je spróbowałem, dla mnie to jest jakby przepaść jakościowa między tymi dwiema butelkami jest bardzo znacząca. To jest wino bardziej kwaskowe, nawet lekko bym powiedział mineralne, trochę takich akcentów miodowo-woskowych, ale fajne jabłka, fajne cy- cytrusy, dużo orzeźwienia. Bardzo porządnie wykonana butelka po prostu.
W nosie jest e, takie nuty szarlotki, jest e, jak za te pieniądze świetna głębia.
Mhm.
Mm, moim zdaniem to jest ogromna przepaść między tymi butelkami, także nasza rekomendacja jak najbardziej.
Mhm. Tak, w kategorii do dwudziestu pięciu złotych zdecydowanie wybierajcie tego Cremanta z Bordeaux. W tym zestawie mamy y, ponownie Cremanta, ale tym razem z Doliny Loary i mamy włoskie Prosecco. trzydzieści pięć złotych, Kaufland, ale znaleźliśmy, że w dwa tysiące piętnastym roku opisywaliśmy to wino z oferty Leclerca, więc może jego dostępność jest szersza. I to też jest chyba takie szeroko dostępne.
I to jest e, wino kupione akurat w Leclercu, e, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Natomiast e, szeroko dostępną etykietą Mionetto to jest ta pomarańczowa etykieta, którą żeśmy chyba omawiali na poprzednim filmie
Mhm. A tak. Mhm. Rok temu.
rok temu. A to jest nowość, znowu mamy etykietę bio. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, czy ona jest dziesięć złotych droższa niż ta pomarańczowa. I co? Tu mamy e, Loire, czyli e, głównie z e, Chenin Blanc, a tu mamy
Chenin Blanc, tak, z dodatkiem, z dodatkiem dokładnie Caberneta, Franca i Chardonnay.
a tu mamy Glera w stu procentach.
No dobra, to zobaczymy, co tutaj mamy.
To lecimy.
I, i oczywiście różne metody produkcji.
Tak jest. Ta Loara jest fajnie aromatyczna, bo jest takiej trochę pieczonej, pieczonych jabłek. Jest trochę cytryn.
Ale też lekko dymny taki ten nos jest.
Mhm.
Jest to, jest fajny kwas od tego Chenin, naprawdę uczciwy, taki... Mm.
Jest takie, takie bardzo cytrynowe, takie bardzo... Nawet będzie takie lekko strzeliste.
Ale ma troszeczkę jednak tych nut bułkowo-drożdżowych, takich, tak, gdzie, gdzie tam czuć, że, że, że jednak na tym osadzie ono swoje zrobiło.
Mhm, mhm. Trochę drożej. Mhm. I wydaje mi się, że jak próbowaliśmy wcześniej tego Cremanta z Bordeaux, to tutaj czuć, że to jest wino dziesięć złotych droższe. W sensie, że mamy, mamy więcej elegancji, mamy więcej trochę głębi, mamy takie wie-, więcej fajniejszego ułożenia tych wszystkich składników.
Oczywiście. Tak. Jeżeli moglibyśmy powiedzieć, to to jest z całym szacunkiem, to to jest bardziej szampańskie niż, e, niż to poprzednie.
Mhm. Niż to poprzednie.
Tak.
Mhm. Dobra, zobaczymy to Prosecco.
Ale to jest bardzo dobra butelka.
Mhm.
I spróbujmy tego Mionetto, które jest e, pięć złotych droższe.
Mniej aromatyczny niż bym się spodziewał po Prosecco. E, jest trochę mniej słodkie niż bym się spodziewał po Prosecco, ale jakby ten profil smakowo-aromatyczny jest zachowany.
Ale zaskakującym faktem jest właśnie to, że jest oprócz tego e, dominującego owocu, który jakby Jest i wyższej wysokości cukru.
Mhm. Mhm.
Czujemy ziół dużo, no takich mniej e, związanych klasycznie z Prosecco, co czyni tą butelkę dosyć interesującą, szczególnie, że jest to ogromny producent i dodatkowo od wielkiego koncernu, bo on należy do Henkela chyba, tak, do produkuje sekty na masową skalę.
Tak. Mhm. Mhm. Ciekawe, może niekoniecznie dla takich ortodoksyjnych fanów Prosecco, dla takich osób, które lubią po prostu mnóstwo tych gruszek, mnóstwo takich słodkich jabłek, to może być butelka zbyt powściągliwa, ale na przykład dla nas, którzy nie jesteśmy jakimiś takimi fanami aż takich rozbuchanych win, to jest coś ciekawego, bo ta kwasowość tutaj fajnie trzyma to wszystko w ryzach.
Ciekawe. Co bardzo ciekawe, w tej kategorii ob, ob, obie butelki dla nas bomba, naprawdę.
Tak, tak. Relacja jakości do ceny jest naprawdę w obu przypadkach e, odpowiednia.
Tak. Ale jak miałbym pić na co dzień, to Granada.
Zdecydowanie, tak, tak, tak.
No to lecimy z następnym setem.
Mamy kawę z mojej ulubionej kategorii Brut Nature. I mamy droższe Prosecco Treviso, czyli takiej szerszej apelacji, nie jest to, nie jest to Valdobbiadene.
Prosecco. Mhm. Mhm. Oba wina z, ze sklepu specjalistycznych. To już jakby wskakujemy na trochę inną kategorię i cenową, i powiedzmy inną dostępność trochę tych win.
Tak. Tak. Mamy El Catador siedemdziesiąt złotych i Mielżyński sześćdziesiąt złotych.
Mhm. Mhm. E, tutaj e, dwadzieścia miesięcy dojrzewania na osadzie. E, dominują, dominującym szczepem jest prawdopodobnie Xarello, bo tak tutaj e, jako pierwszy jest wymieniony na kontretykiecie i, i oczywiście Macabeo i Parellada, te odmiany charakterystyczne dla kawy.
To mamy Glerę znowu, także klasycznie.
Dobra, jedziemy.
Mhm.
Zaczynamy, zaczynamy od, yy, od tej kawy, bo ona jest ultra wytrawna. Tu w Prosecco będzie na pewno więcej cukru, więc łatwiej ocenić to pierwsze wytrawne wino. Sporo jabłek, yy, sporo gruszek, ale też sporo takiej skórki jabłkowej, bym powiedział.
No i skórki od chleba. Nuty aromatyczne już są.
Mhm.
Czuć ten osad.
Mhm.
Jest e, taki drożdżowy, lekki drive w tym winie.
Tak, jeśli a w, w ustach te, te, te drożdżowe elementy są jeszcze bardziej widoczne, bo tutaj praktycznie tego owocu w ogóle nie ma. Jest, taki, jest, jest taka skórka chlebowa, właśnie jest taki trochę nawet nut słonych.
Usta są ultra wytrawne. Mm. Takie kulinarne bardzo wino. Świetnie się e, sprawdzi do...
I niełatwe mimo wszystko.
Niełatwe. Do ryb e, z cytryną, takich e, morskich. Myślę, że to jest, to, to mi się podoba.
Mhm.
Jestem za.
Do świętowania Sylwestra na przykład się nada, jeżeli chcemy coś...
W małym gronie przy stole, nie na party.
Nie na, nie, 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 nie na masową imprezę, tylko właśnie raczej do spróbowania we dwójkę.
Tak. Tak. No i spróbujmy teraz tego Prosecco.
To jest dziwne wino, już tutaj wcześniej na backstage'u trochę o, o nim rozmawialiśmy, bo to jest takie Prosecco, które zupełnie mi Prosecco przynajmniej w nosie nie przypomina. Ono jest jakieś takie kiszone, jakieś takie... E, trudno mi nazwać do końca te aromaty.
Ono, ono jest po prostu dziwne.
To jest wino, jak kupuję Prosecco, e, e, no to jakby ch- chcę mimo wszystko, biorąc pod uwagę, że to jest wino dosyć masowe, chcę jakiejś typowości, chcę czegoś, co przynajmniej mogę dopasować do tych ram e, Prosecco, a tu jest coś takiego zupełnie odjechanego.
A tutaj z jednej strony mamy w nosie jakieś anyżowe nuty, potem, po czym w ustach jest jakaś plandrynka mimo kategorii brut, która się szybko kończy i zaczyna się jakiś taki taka pusta część centralna i ten finish też nie daje satysfakcji, nie?
Mhm.
Więc jak gdyby... Mm,
Strasznie dziwne wino, jakby ciężko mi w ogóle jakby jednoznacznie jakoś tak przypisać do czegoś.
ja jestem... Ja jestem trochę adwokatem zwykle Prosecco, gdyż tak e, uważam, że tam da się robić dobre i, i, i bardzo dobre wino, ale to chyba nie jest ten przykład, tak?
Mhm.
Także...
Nie, jeżeli szukacie, jeżeli szukacie wina w kategorii takiej powiedzmy trochę premium i chcecie, chcecie znaleźć sobie coś fajnego na, na, na Sylwestra do, czy, czy nawet na karnawał, to z tych dwóch win zdecydowanie polecamy tą kawę.
I generalnie, pamiętajcie, w tej cenie, wybierając kawę Brut Natur, macie ogromną szansę, czy kawę Brut nawet, na osiągnięcie satysfakcji, yy, bo to już zaczyna być poważne winiarstwo tam w, te, w tej przedziale cenowym.
Mhm. Tak, tak. Tak, i myślę, że po raz kolejny możemy powiedzieć to, co już kiedyś wspominaliśmy, że jeżeli chodzi o selekcję win hiszpańskich, to El Catador to jest jeden z naszych, no i chyba najlepszy, naj, najlepszy importer win hiszpańskich w Warszawie.
Trzeba, trzeba też oddać honor, że u Mielżyńskiego też są dobre kawy, ale nie wzięliśmy dzisiaj do degustacji akurat tej tamtych butelek, tak?
Mhm. Tak.
Także dzisiaj taki, takie wybory. Słuchajcie, to tą kawą w takim razie.
Wzniesiemy toast, żeby przyszły rok był dla Was co najmniej równie dobry jak obecny, żebyście wypili, tak jak my mamy nadzieję, może do, dobrych i wspaniałych win.
I chyba oczekujcie nieoczekiwanego, nie?
Dokładnie.
Na zdrowie.
Wasze zdrowie.